Witajcie drodzy widzowie w kolejnym Kiełbasę Playu z gry Forza Horizon 4 na kanale KieubasaPlay, z tej strony Kieubasa i chuj ci kutasa, la la la.
Nie no dobra, tak na poważnie, to siemanko, witajcie w kolejnym KieubasoPlayu. Tym razem nie będzie to głównie spuszczanie się nad samym tytułem, nad grą Forza Horizon, chociaż powiem na samym początku kilka słów, jak gra mocno wpłynęła na kilka moich decyzji związanych ze sprzętem i jak bardzo starałem się odpalić ten tytuł teraz jak w takim formacie, w takiej formie, jak obecnie prezentuje się na ekranie. Tutaj bardziej, no więc jeśli, drogi widzu, jeżeli spodziewasz się, że będzie coś śmiesznego czy coś, to może pierdol to, olej ten film i idź sobie pójść sąsiadów, zaoszczędzisz jakieś 30 minut zbędnego mojego pieprzenia, a ja dzięki temu, wiesz, będę miał świadomość, że będę przemawiał do osób, które faktycznie zainteresowałem. Zacznę też od tego, że ten film będzie taką formą pewnego podcastu, czyli będę mówił, a to, co się przy okazji będzie działo na ekranie, to po prostu zwykłe jeżdżenie Hondą Civic siódmej generacji poliftem Type R-em, która jest jednym z moich przyszłych celi do zrealizowania, moim marzeniem, gdyż bardzo zakochałem się po prostu w tym samochodzie. Sam obecnie posiadam Hondę Civic siódmej generacji, ale to może potem, bo w tym wizualnym podcaście chciałbym podzielić się z wami, spostrzeżeniami, zainteresowaniami i może też ogólnym poglądem na temat motoryzacji. Skąd się wzięło te takie wzięcie u mnie na ścigałki, od czego się to zaczęło, w jakiej motoryzacji najbardziej się lubuję, w czym się kocham. Ciekawostką tego odcinka jest to, że podchodzę już chyba piąty raz do tego, ponieważ dwa razy spierdoliłem sobie sprawę. Mianowicie po prostu raz mikrofon coś mi nie współgrał, a za drugim razem zapomniałem włączyć nagrywanie i zrozumcie też moją frustrację, <laughs> kiedy okazuje się, że straciliście 20 parę minut na napierdzielenie do mikrofonu, dzielenie się spostrzeżeniami, a tu się okazuje, że nakładka w grze nie ma zielonego kółka w GeForce Nvidia Shield. Fuck. No ale dobra, pomijając ten fakt. Tak więc teraz jest główna część tego programu. Zacznę, co myślę na temat gry Forza Horizon. No więc Z Forzą Horizon była taka sytuacja, że bardzo mi się spodobała ta gra i nie rozumiałem tego zabiegu wydawania tego tytułu tylko i wyłącznie na Xboxa. Przecież Xbox to Microsoft, a Microsoft to też PC, dlatego nie potrafiłem tego przeboleć, że jedna z większych konkurencji dla Gran Turismo na przeciwną konsolę, bo jak wiadomo Gran Turismo lądowało głównie na PlayStation, to był tylko ekskluzyw dla Playa i z Gran Turismo miałem parę razy styczność i grałem w dwójkę na Playu 1, w trójkę na Playu dwójce chyba, ale to tak pokrótce i zakochany byłem w Gran Turismo czwórce, no ale nie o tym mowa. No i zagrałem parę razy w Forza Horizon, a już w ogóle pomijam Forza Motorsport, bo w to też mi się zdarzyło, ale nie, to mnie tak nie kupiło właśnie jak Forza Horizon. I wyobraźcie sobie ten mój ból, gdy grając w Forza Horizon na Xboxie u kumpla, ten mój ból, że ja Xboxa nie mam i że ten tytuł nie wylądował na pececie. Tak samo było z dwójką, obszedłem się ze smakiem, natomiast kiedy zobaczyłem, że Forza Horizon 3 będzie dostępna na peceta, dosłownie, no, nie posiadałem się ze szczęścia i bardzo mi zależało na tym, aby jednak dorwać ten tytuł. Natomiast będąc jeszcze o tyle biedny, nie mając dobrej roboty, jak zobaczyłem, że za zwykłą edycję chcą jakieś 250 zł, złapałem się za głowę i powiedziałem, no ja pierdolę, jestem biedakiem, chyba tego nie kupię. Tak więc pozdrawiam wszystkich youtuberów, którzy zarabiają po stokroć więcej, winszuję im za to, bo ja jestem chyba najbiedniejszym youtuberem ever i oficjalnie wam się do tego przyznaję, bo niestety taki content i taka ilość wyświetleń, kliknięć i w ogóle tego wszystkiego uniemożliwia mi, wiecie, rzucenie pracą i oddanie się w 100% swojej pasji, nagrywania filmów i robienia ogólnie z tego w 100% przekucie tego w swoją pracę.
Forzathon Live will begin shortly. Good luck.
Dobra, ale nie o tym mowa. No, z Forza Horizon 3 szybko się pożegnałem, natomiast jak zobaczyłem Forza Horizon 4 na wszystkich tych prezentacjach, na tym E3, że będą zmienne pory roku, że będzie pora dnia i nocy, tak jak w Forzie Horizon 3, że tutaj ta piękna Wielka Wielka Brytania się pojawi. To było niesamowite. Ta gra po prostu od razu mnie kupiła i ja postanowiłem, że będę ją miał od samego początku do samego końca, choćby się miało palić i walić. Jak tak sobie postanowiłem, tak zrobiłem. Półtora roku temu chyba jakoś w 2018 roku kupiłem ten tytuł. Udało mi się dorwać, ale jak szybko byłem ucieszony, tak szybko popadłem w depresję, bo mój komp po prostu był już za stary na to. Nie uciągnął. Tak więc Forza Horizon 4 zmusiła mnie do tego, między innymi, bo ja nie mówię, że to był główny aspekt, bo jednak zależało mi na tym, żeby postawić na sprzęt, który już będzie bardziej wydajny pod kątem filmów, renderu i tak dalej. No ale jednak nagrywanie gier na Kieubasę Play to też jest część filmów i chciałbym pokazywać wam to w jakiejś lepszej jakości niż tylko w takiej, jaką mogliście oglądać. Tak więc teraz oglądacie ciężkie moje starania przekute w efekt finalny w tej postaci. To jest koronny dowód na to, że Forza Horizon w 2K, bo jeszcze musiałem telewizor sobie wymienić, kupiłem sobie monitor 32-calowy z Iiyamy, który wyświetla mi w rozdzielczości 2560 na 1440. Jeszcze na 4K mnie nie stać, ale może w przyszłości się uda. No, więc czuję się teraz spełniony. I pomijając już ten fakt, że Forza Horizon 4 jest grą zajebistą i że uwielbiam samochody i że ze ścigałkami kocham się praktycznie już od samego początku, ale muszę się cofnąć do samego dzieciństwa, gdzie od czego to się zaczęło? No, będąc gówniakiem, mając 3 latka, już tak jakby rozwijały się pewne poglądy, już zachcianki, już potrzeby były. Za dzieciaka po prostu lubiłem samochody. No, ale to nie byle jakie samochody. Na początku byłem zakochany w tym, co jeździł po naszych drogach, czyli jak widziałeś malucha, to byłeś obesrany, jak widziałeś jakiegoś starego Fiata 125P, jeżeli widziałeś na przykład jakiegoś Uno, Cinquecento, Fiata Punto i mi głównie zależało na takich zabawkach. No to człowiek, no to co, gówniakowi niewiele wystarczyło, rodzice kupili taki samochodzik, no to ja byłem posrany ze szczęścia. No i miałem przeróżne w sumie takie zabaweczki. Począwszy od właśnie tych Hot Wheelsów, przez Bburago, wtedy królował jeszcze pamiętam, nie wiem czy Panini chyba nie miało jakoś później. No miałem masę tych pojazdów i jakoś od zawsze się bawiłem w samochodzikami. W przeróżne, przeróżne maści zabawy. No ale kontynuując. Oprócz bawienia się zabawkami, człowiek miał je później jeszcze, wiecie, oprócz wychodzenia i bawienia się z kolegami, było jeszcze coś takiego jak telewizor, no to co oglądałem w telewizji? W telewizji skupiałem się głównie na programach, gdzie były samochody. Więc takie niemieckie kanały jak ZDF, jak RTL, czy jakieś inne saty ZDF. Kurde, już nie pamiętam. Możecie wypisać, jakie były tam fajne niemieckie kanały dostępne w kablówce naszej kochanej. No to oglądałem różne kompilacje, bo wtedy jeszcze YouTube'a nie było. YouTube powstał w 2005 roku, a ja w 99 siedziałem jak gówniak na poduszce przed łóżkiem i ze ślinka mi ciekła, jak widziałem różne kompilacje wypadków, albo rajdy, albo reportaże, jakieś dokumenty na temat różnych pojazdów. Później, kilka lat później wszedł pierwszy chyba polski motoryzacyjny taki z prawdziwego zdarzenia program TVN Turbo, no to wiadomo, wszystkie Top Geary, nie Top Geary, testy, jakieś automaniaki.
Jeszcze pamiętam na Polsacie chyba pan Ziętarski prowadził takie programy i też byłem podjarany, jak tam pokazywali różne pojazdy i omawiali to. No ale co ja mogłem wtedy rozumieć? Dla mnie liczył się tylko wygląd i samochód. Jak im bardziej egzotycznie samochód też wyglądał, tym bardziej byłem podjarany. Dopiero światopogląd na to zaczął mi się wyrabiać chyba bodajże w gimnazjum, gdzie oglądało się wszelkiej maści filmy, nie? Filmy też tam, gdzie były pościgi samochodowe. Już pomijam serię Fast and Furious, Szybcy i Wściekli i tam, gdzie były wszelkie wyścigi, jak na przykład wyścig z Sylwestrem Stallonem, albo już kultowy film Bullitt, gdzie... O kurde, gdzie ten pościg chyba za Mustangiem tego Dodge'a Chargera, poprawcie mnie, albo na odwrót, wpisał się już na stałe w kanon kina akcji. No to wiadomo, że to pogłębia wyobraźnię i nastraja jeszcze bardziej pozytywnie i coraz bardziej jara, że gdzieś tam, pomimo że nie było to główne moje zainteresowanie, to gdzieś tam ta miłość do motoryzacji ciągle istniała, ciągle się pogłębiała. No i oglądając takie filmy, takie różne seriale nawet, nadal gdzieś jeszcze pałając tą taką miłością do tej motoryzacji, wiadomo, że jeszcze główną formą rozrywki był komputer i granie, gry wyścigowe. No znacie mnie nie od dzisiaj, już tyle lat prowadzę te kanały. Moimi głównymi, moją koronną w sumie, koronnym gatunkiem, gdzie praktycznie większość materiału i swojego czasu poświęcam zrobienia filmów, to są właśnie ścigałki, gry wyścigowe. Za pan brat jestem już praktycznie, moimi pierwszymi ścigałkami były Need for Speed 3 Hot Pursuit, Need for Speed Porsche, później jeszcze gdzieś tam Undergroundy były, Viper Racing, pamiętam jeden z tych pierwszych tytułów. Przecież za dzieciaka to tyle czasu spędziłem na ogrywaniu w te tytuły, że to naprawdę można byłoby nagrać niezły materiał z tego, ile czasu poświęciłem, no setki godzin praktycznie. No i ciągle mi było mało, ciągle mi było mało. Wiecie, że w gridach byłem zakochany, w serii TOCA Race Driver, w Need for Speedach to wiadomo już od samego początku przeżywałem z tą serią wzloty, upadki i inne gdzieś tam ścigałki po drodze albo gry wyścigowe. Między innymi też Gran Turismo gdzieś wywarło na mnie ogromny wpływ. No ale wracając już do tej miłości do motoryzacji, to zaczęło się właśnie od takich samochodów, które żeśmy widzieli na ulicach. Później gdzieś zakochałem się w muscle carach, w moim ukochanym wręcz Chevrolecie Camaro z 68 roku. To chyba była wersja Z28. W tej to chyba najbardziej byłem zakochany. To był samochód marzenie.
No, później gdzieś tam dochodziły jeszcze te Fordy Mustangi, ale do Mustangiem tak bardzo się nie jarałem jak właśnie tym Chevroletem Camaro. I ten Chevrolet Camaro z 2006 roku, który był w Transformersach, Bumblebee, yeah, nie mogę. No nie zapomnę tego, jak pierwszy raz go zobaczyłem, było takie wow, to nowa generacja Camaro wyszła. <gasps> Teraz takie samochody w Polsce to codzienność praktycznie, bo ludzie więcej zarabiają, mogą sobie pozwolić na takie coś, więc to nie jest obcy widok. Kiedyś jak się zobaczyło Chevroleta Camaro SS albo ZL1, to było takie, o kurwa, wyciągało się telefon i się nagrywało. A teraz? Camaro, Mustang. Już nawet Dodge Challengery potrafią stać się codziennością, wiecie, wjeżdżacie do Katowic, to nic nowego. A wjedźcie do Warszawy. No jeden obok drugiego stoi. Ale dobra. No byłem po prostu zakochany w amerykańskiej motoryzacji. Bulgot V8, no i potem przeczesywanie YouTube'a w poszukiwaniu dźwięków. No napawałem się po prostu. V8, widlasta ósemka, 8 tłoków to było coś, co ja pragnąłem, czego pożądałem, bo naprawdę nie dość, że człowiek jarał się tym dźwiękiem, to jeszcze w grach głównie się wybierało takie pojazdy. No ale, wiecie, człowiek ewoluuje i zdało się prawo jazdy. Gdzieś tam były myśli o pierwszym samochodzie, no ale na jaki pierwszy samochód człowiek mógł sobie pozwolić? Noż kurwa mać, jak ja w 2011 roku, mając jeszcze chyba 17 lat, przed 18, ja sobie ubzdurałem, że a kupię sobie Nissana 240 SX, a jak trzeba, to będzie to 180 SX. Ale jak ja zobaczyłem ceny tych Nissanów i że one są stare, i że później dowiedziałem się, że trzeba taki samochód ubezpieczyć, że trzeba jeszcze tankować go, że on tyle spala, to wtedy rzeczywistość przygniotła mnie mocniej chyba niż kowadło, które spada kojotowi Wilusiowi na głowę w kreskówce. Tak mnie to sprowadziło na ziemię, tak mi się odmienił światopogląd, to myślenie. Tak moje myślenie właśnie zostało odwrócone o 180 stopni momentalnie, że jak tu człowieku nie popaść w depresję na polskie warunki. No i człowiek był zmuszony do kupna pierwszego pojazdu, ale do takiego nie którego się chciało, tylko do pierwszego takiego, który mógłbym jeździć i który mógłby przetestować moje umiejętności kierowcy. Był to Daewoo Matiz. No, migrenowóz, bo jak się wsiadało, to głowa bolała. A miejsca tam tyle było, że chociaż 5 osób był w stanie przewieźć. No i praktycznie mało kiedy mnie zawodził. To było testowe pierwsze auto moje. Tak więc już moja przygoda zaczęła się praktycznie z pojazdami azjatyckimi. Oż cholera. W co ja się wpakowałem?
Turn around when it is safe to do so.
Dobra.
Powiedzmy, że wezmę w tym udział. Wiadomo, że tam FSO miał, że DU jeszcze było polskie, bo tam jeszcze należało do FSO, później to Koreańczycy przejęli, później to Chevrolet przejął, bla, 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 okej, dobra. No ale że to było koreańskie, no to ubzdurałem sobie, że to po prostu jest azjatyckie. Miłość do muscle carów gdzieś tam z tyłu głowy pozostanie zawsze, ale później zacząłem się jarać japońską motoryzacją. Może też dlatego, że wpływ na mój pogląd i na te zainteresowanie i na tą miłość do JDM-a miało to, że lubowałem się w kulturze japońskiej, wiecie, nie znacie mnie od dzisiaj.
At the roundabout, take the first exit.
Anime, filmy, Godzilla, później gdzieś tam doszła ta motoryzacja, sam język, mentalność, kraj, że mnie po prostu jakoś tak bardziej interesował niż inne i że chciałbym kiedyś tam pojechać. Mniejsza. Czynników było mnóstwo. I tak naprawdę dzięki też towarzystwu, albo dzięki kilku osobom zrozumiałem też, że jednak ta motoryzacja, ten JDM, że gdzieś tam we mnie był zakorzeniony od samego początku i nawet pierwsze Fast and Furious było. Pierwsze Fast and Furious było na importowanych samochodach, tam były Hondy, <laughs> tam był Volkswagen Jetta, no były przeróżne Mazdy, Mitsubishi Eclipse. No i wiecie, i tak samo było w Undergroundzie, gdzie podstawowym samochodem był praktycznie pojazdy japońskie. Tam nawet było coś takiego jak Peugeot 206, no te takie najzwyklejsze, które mogliśmy widzieć na naszych drogach. To jeszcze bardziej jarało, że człowieku mogłeś sobie kupić samochód taki na serio i kupić sobie taki w grze i karierę nim prowadzić. Tak więc zaczynałem w Undergroundzie od Mazdy Miaty MX-5, skończyłem na Mazdzie RX-7, więc ona też tam gdzieś wpłynęła na mnie tak pozytywnie.
Turn around when it is safe to do so.
Ale też i właśnie dzięki tym ludziom, którym chciałbym podziękować, którzy mi naświetlili, właśnie między innymi też dzięki przyjacielowi, który jeździ Hondą Civic taką jak ja mam, tylko że ma Type R-kę i mam nadzieję, że to obejrzy i że cię pozdrawiam, ziom. I szereg innych osób, które wciągnęły mnie właśnie w tą japońskość, ale mówimy tutaj głównie o tej motoryzacji, więc staram się za bardzo nie odbiegać, no ale jak już ślina na język się sunie, to ja praktycznie byłbym w stanie o wszystkim wam powiedzieć.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, pomijając to, Matiz się rozpadł mój, więc potem długo, długo nie miałem pojazdu, bo chyba z pół roku zbierałem na kolejny i kolejna była Toyota Corolla E11 w wersji hatchback.
Turn around when it is safe to do so.
Tylko że ta Corolla jest w dwóch wersjach silnikowych. Ja ją miałem wtedy w gazie, ona była 1.3, takie, czyli niedojebane 1.4, ja to mówiłem, 86 koni. I była 1.4 90, ale ja miałem tą 86-konną. I wtedy zakochałem się po prostu w tym pojeździe. Jakoś tak po prostu Zacząłem ją doceniać i pokochałem tak jazdę.
Turn around when it is safe to do so.
Ona też mocno ukształtowała mój pogląd właśnie na jazdę, na to, jakim kierowcą jestem, na to, że chciałbym ciągle jeździć, że chcę więcej i że brnę nadal w tą kulturę JDM. I potem zaczęły się, wiecie, zmiana pracy, gdzieś tam większe fundusze i człowiek zaczął sobie myśleć, a może by tak obniżyć ją?
Turn around when it is safe to do so.
Tak, wiem, nazwijcie to wieś tuningiem, ale marzyłem o glebie. Nie myślałem nawet o tym, aby poprawić właściwości jezdne tego pojazdu. Ja marzyłem po prostu, żeby zglebować samochód.
Meters. Turn left.
I zaczęło się od jakichś tam lepszych amortyzatorów, wtedy wylądowały sprężyny, chyba HKS-y miałem, a nie, MTS-y, przepraszam, MTS-y wsadziłem wtedy w ten samochód. To jakaś zmiana żarówki, tu jakaś większa lotka, to tutaj jeszcze gdzieś tam jakieś kosmetyczne poprawki, a może tutaj sobie zamontuję coś takiego, a tu wymiana radia, no i wiecie, i gdzieś tam rodziło się w głowie takie przeświadczenie, że nie chcę tylko wydawać na eksploatację, czyli na filtry, na wymianę oleju, na wymianę opon i na samolanie paliwa do tego, do baku, bo jednak chciałoby się ulepszyć i spersonalizować pod siebie ten samochód. No i tam jeszcze zamontowaliśmy końcówkę, gdzie ja myśląc po prostu, że będąc głośnym będzie fajnie na drodze, uwierzcie mi, jadąc do Karpacza 300 km z wyciągniętym silencerem z końcówki, nazwijmy to sportowej, gdzie była po prostu głośna, to jest katorga na dłuższą metę i niestety chyba drugi, albo stety, drugi raz tego błędu postaram się nie popełnić.
At the roundabout, take the first exit.
Jedynym mankamentem tych pojazdów było to, że one gniły, że rdzewiały, że Japończycy chyba byli mega precyzyjni pod kątem mechanicznym, ale robili je na swój rynek, ale jak już przychodziło co do czego, to zapomnieli o blaszce, że blacha może i była w miarę, ale ona, nie wiem, plus 10 lat i samochód zaczyna gnić. Noż kurwa mać, ile ja wydałem wtedy, pamiętam, na blacharkę w moją Tosie, w moją Toyotę, w moją Corollę, to przecież no mógłbym sobie teraz kosztorys taki odpierdzielić, to byście byli prawdopodobnie zaskoczeni, jak ja bardzo, jaką ja ilość pieniędzy byłem w stanie wypierniczyć w samą blachę. A po drodze jakieś mechaniczne tam wymiany. No ale mówię, nie porównuję kosztów eksploatacyjnych, czyli tych, do których jesteśmy zmuszeni, a tych, które byśmy chcieli. Potem jakiś czas pojeździłem Toyotą, sprzedałem ją, pojechaliśmy z moim przyjacielem kupić Honda Civic 1.6 VTEC-u. No i co wam mogę powiedzieć? Wszystkie te memy i te poglądy, że Honda bierze olej, tak, to jest kurwa prawda. A wiecie dlaczego? Bo to jest VTEC, to jest taki system, gdzie po prostu olej brał i olej brać będzie.
Turn around when it is safe to do so.
W zależności jak bardzo zdupiony jest silnik, albo jak bardzo jest zużyty. No i ja, moje kochane 1,6 litra, 110 koni z VTEC-iem, Na razie mnie zadowala, ale moim kolejnym celem na pewno będzie Honda Civic tej samej generacji Type R, ostatni prawdziwy Type R, bo nie mam nic do ósmej generacji.
Turn around when it is safe to do so.
Prowadziłem Type S-a, prowadziłem Type R-a z UFO, prowadziłem normalnego UFO-ka, ale no nie przemawia do mnie. Oprócz tego, że ma fajne zegary i wygląda jak statek kosmiczny, to nic poza tym sobą nie reprezentuje. Nie przemawia po prostu do mnie. No a w tej mojej generacji to naprawdę te 2 litry, 200-konny silnik, ten moment obrotowy, ten VTEC, który się załącza przy 5800 obrotów.
Turn around when it is safe to do so.
Marzenie po prostu. A jeździłem też takimi Type R-kami. Jeśli mam być szczery, miałbym do zaoferowania 100 zł na bilet do Luna Parku albo jakiejś innej Energylandii i 100 zł na wlanie paliwa, to ja biorę te 100 zł, wlewam paliwo i jadę się dobrze bawić. To jest coś niesamowitego, niezapomniane wrażenie z jazdy.
Turn around when it is safe to do so.
Tak więc całe szczęście kumpel właśnie sobie kupił to i jeszcze go trochę pocaskam na tym. No ale już pomijając fakt, że rozgadałem się na temat swoich pojazdów i o tym, co chciałbym mieć, to chciałbym jeszcze podzielić się z wami takimi spostrzeżeniami, że w tej japońskiej motoryzacji też jestem zakochany dlatego, że nie tylko, że sam posiadam japońskie pojazdy i nadal brnę w to, to jest też to, jak te samochody wyglądają, jakie one potrafią być rzadkie.
Turn around when it is safe to do so.
Szanuję to, że ktoś na przykład woli jeździć Francuzami, woli tam German style, albo jakieś inne niemieckie pojazdy, albo jakieś amerykańskie. Szanuję to, to jest twój wybór. Nie mam nic do tego. Natomiast jeżeli Benz V taki potrafi rzucać się o to, że o i wypominać, że a, bo to japońskie, bo to coś tam, bo kurde skośnokie, bo takie, takie, bo to jest lepsze, no to naprawdę radzę ci, gościu, daruj sobie takie gadanie.
Turn around when it is safe to do so.
Mnie i tak nie przekonasz, ja już sobie wyrobiłem zdanie na ten temat.
Recalculating route. In 100 meters, turn left.
Mogę tylko ci przytaknąć, że o dobra, faktycznie z niektórymi postulatami się zgodzę. Właśnie tak samo nie rozumiem tego przekrzykiwania się, że jeden krzyczy, a bo to gówno, bo to takie, siakie i owakie. Wiadomo, że nic nie jest idealne i każda marka ma swoje plusy, minusy, wady, zalety, swoje ułomności. Kurwa, chuj z tym. Jeżeli kochasz coś ponad życie, to to realizujesz, bo chyba prościej jest kupić samochód, którego się nie chce i się zmuszać i oszukiwać, aniżeli popracować nad tym, uzbierać na wymarzony samochód, na ukochany, który się widziało gdzieś tam i o którym się marzyło i potem jeździć szczęśliwy. No właśnie, no chyba lepiej żyć ze sobą w zgodzie, niż się potem kłamać i zmuszać na przykład do jazdy, nie wiem, jakimś innym samochodem, którego się praktycznie nie pożądało, którego się nienawidziło albo do którego zmusiła sytuacja. No.
I gdzieś tam jeszcze wpływ na to miało anime Initial D, że zacząłem to oglądać. Kumpel mnie też do tego namówił, z dziewczyną to zresztą obejrzałem i muszę powiedzieć, że to anime oprócz tego, że jest o samochodach i że było robione przez tyle czasu i że posiada muzykę Eurobeat, w której też gdzieś tam, może nie, że jestem zakochany, ale gdzie ją po prostu lubię słuchać w trakcie jazdy i że powoduje czasami, że noga staje się ciężka, no ale to nie musicie o tym wiedzieć. To te pojazdy, ta Japonia, ten klimat tych wyścigów nocnych z lat 90., te nocne tołgi, gdzie i86 ściga się ze Skyline'em R32, coś niesamowitego i mam nadzieję, że kiedyś uda się to przeżyć, bo jak naoglądałem się Top Geara i marzyłem głównie o tym, by jeździć, by urządzić sobie tripy ze znajomymi, to marzenie się spełniło i dobitnie to pokazuje film Trip z kiełbasą, jak żeśmy zapakowali cztery osoby w trzy samochody i żeśmy objeździli kawałek dosłownie Śląska. Plus chyba tam Małopolski, ale chyba głównie na Śląsku żeśmy się wtedy skupili. To właśnie kolejnym marzeniem na pewno będzie wyprawa na tor, żeby się przetestować, sprawdzić, jakim się jest kierowcą. Może kiedyś się to uda. No i takie Skyline'y, Nissany Silvia, albo Zetki, albo Mazdy RX-7 z wanklami, MX-5, właśnie wszystkie te Hondy, znane EG6, czyli potocznie zwane jajko, później chyba 9K, kurde, nie pamiętam chyba 9K to było, no dobra, mniejsza. Preludy, inne wszelkiej maści, jakieś akordy, Mitsubishi Lancery, w Subaru człowiek też jest zakochany. Można tak wymieniać w nieskończoność. I chyba pozostanę w tym do końca świata. I jeżeli po drodze nie wydarzy się nic szczególnego, to może uda się spełnić marzenie i właśnie zainwestować troszkę pieniędzy w swój kochany pojazd i może się tym jeszcze podzielę. Dobra, ja kończę, bo się troszeczkę rozgadałem, a wiedza i to, co chciałem wam przekazać, to w tym filmie to jest obecnie praktycznie jakiś tam ułamek tego, o czym mógłbym rozprawiać, o czym mógłbym gadać. I że to jeżdżenie nudne po całej wyspie i wzięcie udziału w jakimś globalnym wydarzeniu zorganizowanym przez grę, że może was to do końca jednak nie znudziło i że komuś to się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, czy warto poświęcać jeszcze na takie coś czas, że wizualne jeżdżenie i mój głos w tle was nie będzie irytował. Polubcie to, napiszcie w komentarzach, nie zapomnijcie oczywiście odwiedzić naszego kanału na Dailymotion, na którego troszeczkę zaniedbaliśmy, na który wrzucamy jeszcze tam jakieś zabezpieczenie w postaci filmów, tak żeby nam YouTube nie wypierdolił z kanału. Śledźcie każdy piątek godzinę 19, albo wcześniej, albo później, bo wiecie doskonale, że hashtag 2K20 to jest rok kiełbasy i może dlatego jest ten koniec świata, który się teraz szykuje, bo żeśmy powiedzieli, że rok 2020 będzie rokiem kiełbasy. Wybaczcie nam za to, ale wrzucamy co piątek każdy film z sąsiadami. No i nie zapomnijcie tutaj wchodzić na ten kanał, gdzie obecnie oglądacie ten materiał. I oczywiście na Instagrama. Wszystko w opisie macie praktycznie, wszystkie linki. Tak więc trzymajcie się ciepło, dzięki, naprawdę solidne, wielkie dzięki dla tych osób, które obejrzały to od początku do końca. Jesteście wielcy, jesteście zajebiści. I dajcie znać, czy naprawdę chcecie, abym ładował w to swój czas, swoje chęci, swoją siłę. Czy chcecie jeszcze raz coś takiego bym nagrał. A na razie się z wami żegnam. Ciepło, trzymcie się. Elo mortadelo!